Co?
Wezwie pan policję, Jestem porwany tutaj szybko, wzywa pan policję.
Co?
Ucieka pan i wzywa pan policję. Szybko uciekaj, wzywaj policję.
Nie pamiętam numeru, przepraszam.
Chodźmy, chodźmy, Grzegorzu. Nikt ci tu nie pomoże.
Zaj... Nie no, spoko. Dzień dobry, chcecie wezwać policję, jestem porwany, nie? Spoko, nie ma problemu. Na razie. Nie, nie, spoko, wiem, nie macie numeru, nie, macie numeru.
Nie, nie, nie przejmujcie się, nie ma numeru po prostu. Na razie, ja tutaj tylko kojota zapakuję i do widzenia.
Widać mnie?
No pewnie.
Niestety tak.
No niestety w sumie, no. Dobra, poszło, dziękuję bardzo. A teraz grzecznościowy zwrot.
Dzięki.
Wy z komendy.
Dobra.
Do widzenia.
No pa.
Tu!
A to w tamtą stronę, tak? Rozumiem, że to w tamtą.
Do widzenia.
Klacza. To Sylwester. Fajnie, fajnie. Naprawiam dwa? Klaczujesz?
Co?
Pytam, czy klaczujesz?
No właśnie, mówią, żeby nie robić, a ja robię.
Ja nie robiłem, więc da radę bez.
No da, na pewno. Bo już mi parę osób mówiło, że nie, nie klaczują.
Co tu się dzieje?
Żeby tego nie robić.
Długo to tak będzie wybuchało?
No! Coraz szybciej.
Czekaj, bo ja mi się jeszcze naprawia.
No.
O, chodź do więźniarki, chodź do więźniarki.
A co?
Chodź do więźniarki, wszystkie nasze... Chciałem sobie przeszukać, czy rzeczy nie ma jakichś ciekawe... Stary, chciałem sobie sprawdzić, czy nie zostawili czegoś ciekawego, zobacz bagażnik.
No. Kamzy bierz, kamzy bierz, kamzy bierz.
Nie mogę wziąć wszystkich. Czekaj, trzy, cztery, jedna została. Dobra, ubieram tą, żeby wziąć kolejną.
czterdzieści kilo itemów w więźniarce zostawili, pięć klam zostawili. Ja... Wszystko już wziąłem, zanim odholowali. Nawet materiały wybuchowe małego są.
Jakim prawem?
Mam dwa gloki, cztery dwunastki, jedną czternastkę.
A czemu tu gloki? Bo ja mam czternastkę swoją uzyskałem, ale...
Nie, trzy gloki mam. Patrz silny.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Mhm. Jakbyście mogli od razu jakiś samochód podstawić, bo chciałem pokazać pewną dzielnicę, słuchaj. Wyobraź sobie, że tam jest właśnie wolny segment do wykupienia.
Ojejku, no i mocniej przepraszam. <laughs> Troszeczkę się na...
Nie ma problemu, marszałkowie Sejmu tak mają. To co im dodamy?
Bogaci ludzie, wiadomo.
Tak mówię, minister obrony narodowej, miejsce jest wolne, możemy kogoś obsadzić z twojej rodziny.
Jejku, A może...
pięć cztery jeden plus trzy siedem sześć.
Policja na ziemię! Suspect down!
Strzelają, strzelają, jeszcze dwóch wchodzi do ciebie, Bazyl. No i próbują poddawać tutaj.
Suspect down.
Mężczyzna na biało ubrany oddaje strzał w kierunku...
Suspect down.
Jest! Jo!
Rozstrzelam cię, rozstrzelam cię jak wsiądzie, rozstrzelam cię!
Nie,
rozstrzelam cię, wyjdź z auta, rozstrzelam cię!
Jedź.
Z auta, szanuj dupę!
Jedź.
Z wozu raz!
Panowie, bo nam się śpieszy.
Wow, serio?
siedem sześć na F T S K.
Nie.
Z dupeczki jak se obraca chłopek.
No przecież ci tłumaczę, Grzechu, że z prawej strony w garażu dostałeś.
Ale nie wydzieraj się na tym radiu, kultury
No siedemnaście razy ci powtarzam to samo w kółko, a ty mówisz, że z dachu walą.
Ale Cisza na radiu!
Siejesz dezinformację, która jest niepotrzebna.
Cisza na radiu, zaraz cię oddeleguję!
Raczej nie. Jezus. siedemnaście razy mówisz to samo.
Godzina tak? To ja.
Macie coś do jedzenia?
Nie.
A macie numer do kogoś, kto ma coś do jedzenia?
Nie, no jak jesteś tak mocno głodny, to możesz mi Paweł.
Zawsze jakieś białeczko, nie?
Zniszczył go. A chuj ci, no, z tobą nie gadam.
Czemu?
Dobra, to ja jadę do sklepu za ten czas. Po żarcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Będę, no.
trzysta trzynaście. zero zero trzysta trzynaście.
Wąchaj gumie, ty!
No odjedź tym autem, nie rozumiesz, co to znaczy odjedź?
Zostaw go, nie strzelaj do niego.
Ała, to mnie bijesz.
To ty,
Dobra, koniec.
Nie, jednak ja mam tutaj kolegę, który ma gadane, także myślę, że
Ale musi mieć papier.
Papier musi mieć. Y, On coś tam kiedyś miał, ale nie wiem, czy teraz to obowiązuje, że tak powiem.
No. A jak on się nazywa?
Mm, szczerze nie wiem, znam tylko ksywę.
Silny pewnie.
Znam tylko ksywę, wie pan.
Czy ja mogę znać powód, dlaczego pani nie pije alkoholu?
Tak jest.
Jestem abstynentką.
Szanuję w sumie, w dwudziestym pierwszym wieku w sumie. Dobrze, proszę mi powiedzieć, do jakiej pracy chce się pani, że tak powiem, przyjąć?
Y, do arcade'a.
Do arcade'a, dobrze. Yy, na jakie stanowisko?
Pracownik.
Miesiąca?
Dziękuję. Pani, zabawkę pan ma w nagrodę. Zabawkę pan tu ma.
No, że...
Trochę ich jest.
Cześć, Janatek.
Cześć.
Cześć.
Co tam?
No,
Aha, wszystko rozumiem, no.
Co,
Twoja foczka to jest, czy nie?
Nie, mała foczka.
A to nie jest twoja foczka, Brian?
Nie.
A czemu?
Moja jest na mechaniku na Tonym.
A kto jest na mechaniku na Tonym?
No, moja foczka.
O, k***a, zobacz.
Wajaniek.
Przyszedł.
No, przyszedł, przyszedł, przyszedł.
Zaje...
Cio, cio.
Żeby cię... I żebyś...
Mhm, mhm.
Spije... Ty mały ch...
No.
Ten jest agent, bym cię w armatę w... to byś leciał.
Ty, ty,
Ale co ty w ogóle...
M S czy nie?
Ja nie wiem, nie znam się.
Nie wiem kto to, nie znam jej.
Co?
Co?
Ona też się w lesie rucha, jak Luena, czy nie?
A nie wiem, możesz zapytać.
Dobra.
Jak chcesz.
Zapytam się.
Dziękuję bardzo za Eee...
Mocno, mocno, mocno. Uuu, shots fire troszeczkę. Takie.
Troszeczkę tak.
Coś?
Ja?
Masz.
Widzisz, niektórzy ludzie nie zapominają takich rzeczy.
No właśnie, jak przychodzicie do nas do biura, do szefa tutaj, do dwóch szefów, z całym szacunkiem, no. Wyglądać jakoś, nie?
No nie, że pan w piżamie chodzi do nas na skargę, no co to ma być?
Nie no, dripuję.
Spodnie to jak od piżamy.
W piżamie pan przychodzi do nas na skargę.
Ja myślałem, że no to jeszcze zrozumieć.
Nie no, to jest, to jest buci z tego, z granicy. Mamy ten Louis Vuitton, Calvin Gelun.